Prolog numer 2, ponieważ kampania tak jakby rozpoczyna się na nowo. Ponieważ będzie to też uzupełnienie do poprzedniego odcinka, tego prologu. Jak ja nazwę ten odcinek? Prolog 2, co tam? Nowy prolog, nowy początek, o, to jest nazwa. Nie wiem, czy słyszycie, jest w miarę cicho, ale z wieżyczki leci mi AC/DC. Takie umilenie roboty. No, w każdym razie już się zabieramy do roboty. Konkretnie co tutaj się dzieje. O! Jest. Konkretnie zaczyna się historia od tego postu, czyli jednak jest problem. Taka o jest na dużej skali jednostek, a nie na bardzo dużej. Zawsze gra się KO na bardzo dużej. Misji w różnicy ma, no dobra, Sarataty. Nowy save startowy? Moim zdaniem mały szczegół, ale skoro zrobione dwie tury, to można zrobić głosowanie. No i tutaj jestem za dużą, tutaj też za dużą, tu też za duża, tutaj, że... Aha, to ja proszę o zaktualizowanie ambasad. Oczywiście nadal pewnie nie będą niektóre zaktualizowane, bo no, nie wiem, po prostu ludzie nie wchodzą cały czas na forum. A ja teraz powinienem się uczyć, a nie kręcić filmik, ale już trudno. Wiecie, jeśli chodzi o kategorię fajności, no to wygrywa to. Co my tu mamy dalej? Dobra, wiadomo, że to, ale dobra, mogę dać. Mam nadzieję, że Rafał się obudzi. Widziałem, że założyłem ambasadę. No tutaj Rafał jest nieaktywny, ale teraz już się okazało, że jest tak troszeczkę aktywny. Mamy właśnie, że coś tam w pracy siedzi. Niech Matycek wstawi nowy save. <laughs> Cholera, a nowy sejm też by się przydał. Ale to już nie o tym gadamy. No i co dalej? Ale Anglia i Francja niech powtórzą ruch. No, lepiej, żeby to teraz było, niż żeby właśnie cała kolejka nagle szła od nowa. Tutaj mamy biuro kronikarskie. Już 34, czyli dużo się tutaj działo. Wszystko pozmieniałem. Są tylko teraz te dwa cytaty, no i link do tematu. Chyba, no, to są dwa takie same. Mapa z numerkami. Tutaj jeszcze musicie mi wyjaśnić pewną rzecz. Tutaj myszki nie widać, bo to niestety już sprawdziłem, tak się okazało. Chyba że teraz jakimś cudem widać. O, tutaj domyśliłem się, że jest osobne miasto. To pewnie jest Aarhus gdzieś na północy, a tutaj mamy Kopenhagę na tej wysepce. Ale jeszcze Was proszę, żebyście mnie w tym upewnili, bo też właśnie lepiej to teraz naprawić, niż żeby to miało później jakoś wyniknąć i trzeba będzie naprawiać wszystko wcześniej. Ok.
No i co tu się pojawiło? Dodałem nową sytuację. No, że takie coś na przykład. Żeby gracze informowali na przykład o odbiciu jakiegoś oblężenia, czy rozpoczęciu oblężenia. Też bardzo fajne. Im więcej informacji, tym lepiej, tym fajniejsza pamiątka. No, chyba że się obawiają, że zdradzą jakieś szczegóły o ruchach swojej armii wrogowi, czy coś takiego. Ale jeśli powiedzmy, no załóżmy tak, Francja walczy z Niemcami, oblega im jakieś miasto, no i Genua jest z nimi w sojuszu, to ACN i tak powie Remo, czy Remowi, nie wiem, czy to się odmienia, czy nie, tak jak historia z Aro, to powie Remo, co tutaj Francja robi, tak, bo to jest jego sojusznik, to jest w interesie, żeby oni nawzajem się informowali. No, poprzednie mapy, bo tutaj Anglia już zdobyła, chociaż teraz jak kolejka idzie nowa, to będę musiał to zaktualizować, czyli to przynieść tutaj, a to wywalić. No i jeśli będę coś pokazywał na mapie, to chyba będę po prostu pokazywał tutaj. Zawsze mogę powiększyć. O, wyjdzie mniej więcej na to samo, a przynajmniej kursor będzie widać. Wracamy do poprzedniego stanu. Ok. No i kronika. Co się działo w pierwszej turze. Tutaj było, że Anglia zdobyła to, ale to już wywaliłem, że Francja coś tam zaczęła oblegać. No i mamy pierwsza tura. Popołudnie 16 maja gracze zaczynają rozmowy dyplomatyczne. Do 19 maja mistrz gry Matisek. On sam tutaj to napisał, także tak jak mówiłem, jeśli wy podacie jakieś informacje, to ja bardzo chętnie je wkleję. No i jeszcze tutaj mamy nieuzupełnioną, ale co będzie, uzupełnię dokładnie później. O, proszę bardzo, biblioteka. To będzie po prostu kto, od kiedy do kiedy, z kim ma sojusze. Powiedzmy, tutaj jeśli jakiś gracz zrezygnuje i będzie jakaś zamiana, to też to będzie ujęte. Będzie, że frakcja wyeliminowana w którejś tam turze, też takie coś będzie. I być może jakieś dodatkowe informacje, jeśli przyjdzie mi coś do głowy w późniejszej fazie. Mamy tutaj, o, Kijowa, papiestwo MG. Tutaj no, papiestwo jest neutralne, więc nie ma żadnych sojuszów, połączeń czy wojen. Chyba że znowu tutaj was proszę o wyprowadzenie z błędu. Papiestwa raczej się podbić nie wolno, tak? No bo wtedy MG nie ma wstępu do gry jakby. Chyba że miałby jakieś inne miasto. No, ale generalnie papiestwo B, papiestwo się nie rusza. <laughs> No, tutaj mamy kontrolowane przez CPU. To tak jak prosiłem, żeby też gracze wypisywali, czy wywołują wojnę jakiemuś państwu CPU. No i tutaj też mówię, że przynajmniej raz dziennie będę tutaj zaglądał. Oj. Nie wiem, czy wam się to pokazało. Przynajmniej raz dziennie będę zaglądał i I aktualizował. Ok, to tutaj już widzieliśmy. I tak, teraz tutaj mała uwaga, tylko muszę ją znaleźć. Na drugiej stronie jest. Ok, 21 dla Francji i 57 też, bo Niemiec nie ma jak rozbić tej armii, brak zasięgu. No okej, ale WTF. To już myślałem, że 21 dla Francji, tak? No to jest czysta wiadomość, 21 podbił. I 57 też. I tutaj, bo Niemiec nie ma już jak rozbić armii, czyli tutaj z tego wnioskuję, że coś jest nie halo, czyli on tego nie podbił. Także tutaj proszę wypisywać czyste, krótkie komunikaty, jak w wojsku, jak raport, tak? Czyli 21 dla Francji, powiedzmy 57 oblegane, padnie powiedzmy za jedną turę albo za dwie, czy coś takiego. Albo niedługo padnie po prostu. No i wtedy taką informację to ja rozumiem. Prosto, krótko i czytelnie, jak w wojsku. Ok. Tutaj no obie te prowincje padną. No to teraz what the fuck, to 27 nie podbiłeś. No i tutaj mi krzywosy troszeczkę w błąd wprowadziłeś. Ok, to takie stare daty, jak ktoś chce to poczytać, zresztą no, gracze, którzy w to grają, to i tak to czytają cały czas, są na bieżąco. No, tutaj ACN mi zwrócił uwagę, że z Nowogrodem podpisał sojusz, ale wtedy w trakcie kręcenia filmiku tego sojuszu nie było. No i tak, i zobaczmy ambasady, jak to tam wygląda. Ambasada Nowogrodu. No i tak, tutaj jest fajnie już podpisane, że tura 1.20, 1.15 i tak dalej. Prawdopodobnie. Też fajny pomysł, Aracz. <laughs> Prawdopodobnie zaatakujemy go. No. Sojusze Węgry, Kijów. To jeszcze nie jest zaktualizowane, także HRE. Tutaj na dole już mamy. Czy nie mamy? ACN. Sojusz. Przyjmuję tę ofertę od cesarza niemieckiego. No to jasnej cholery, czemu nie uzupełniłeś? No i też tutaj trzeba dopisać także od pierwszej tury. No. Ambasada Maurów. To tutaj też proszę o dopisanie, że od pierwszej tury. Poza tym wszystko na cacy, to już na dole nie będziemy patrzeć. No i tutaj Remo. Tutaj tym podpisem sobie, o, rany, tym sobie podpisem załatwił, tak, że nie musi tutaj tego wypisywać, czyli tam, gdzie nie ma daty, to jest na początku, czyli przed pierwszą turą, czyli potem, rozumiem, będzie uzupełniał elegancko. No i dalej, Cesarstwo Francuzów. No tutaj to chyba po prostu trzeba przestawić tutaj, wtedy to się przestawi gdzieś tam. No nie, no nie widzę, jak ten post wygląda w czystej postaci.
No i co tutaj jest bardzo ciekawe? Tadam. Fakt, za dużo mi się zaczęło, ale w każdym razie o, chodzi o to. Wojna pomiędzy Niemcami, znaczy HRE, a Francją. Także już się zaczyna. No i tak. Też to, co chciałem zwrócić na to uwagę, tylko zapomniałem. O, proponuję sojusz. Przykro mi, obawiam się, że nie mogę przyjąć tej propozycji. No to może ponad 20 tur. Niestety obawiam się, że nie mogę tego przyjąć. Nie wiem, czy to nie będzie naprzeciw, cholera. <laughs> Moim planom zastanowię się za jakiś czas, czyli 2-3 tury w grze. Skoro jest sojusz z ACN-em HRE, tutaj, czyli Nowogród HRE, HRE ma wojnę z Francją, Francja jest w sojuszu m.in. z Polską, no to tutaj będzie wojna. No tutaj wiadomo, są te tajne rozmowy między graczami, do których ja wglądu nie mam, no i lepiej, żebyście mi tam nie pisali. No słuchaj, mistrzu, weź w kronice napisz, że ja tam się umówiłem z tym, tym, tam po tajniaku, nie? A potem walnę filmik i jeszcze wpaplę komuś. <laughs> Także nie ryzykujcie, nie ryzykujcie. No i dalej. O, 2 minuty temu coś się pojawiło. No zobaczmy. Urozmaicenie, zboczenie ze ścieżki. Co mi tutaj Domen napisał? Ach tak, WM, to dobrze. Łatwiej zapamiętać niż no tak. To chyba nazwa kanału klanowego na tak zaiste. Czy prowadzisz kanał swojego klanu? No i tylko ja, Leszczo do mnie dołączył, kiedyś tam Bart. No cały czas tam muszę ich zachęcać, żeby do jasnej cholery coś... Oj, będę film. Dobra, żeby coś tam koledzy wysyłali. Nihilus miał kiedyś coś wysłać, ale ostatecznie nie wysłał. Muszę go jeszcze przycisnąć. Dobra. Wracamy. Skończyliśmy na Francuzach. Bizancjum. No tutaj Rafaelo musi się obudzić po prostu. Tam widzieliśmy przez chwilę Destroyera, jak tam napisał, że coś tam na PW dogadywali. Także Rafaelo jest aktywny. No i tutaj tu się nic nowego nie pojawiło. Też tutaj proszę o dodanie no, od kiedy. No i dalej. Gruzja. Zachar. Tutaj już ciut, ciut poprawił. Z tym, że no tutaj jeszcze od której tury. I będzie już wtedy wszystko cacy. Królowi polskiemu odmawiam. No coś tak na tego Sabala wzięliście. No chociaż Sabal ma też fajną koalicję, tak? Dania, <clears throat> Francja i Anglia.
<laughs> No i jedziemy dalej. Byliśmy w Kijowie, tak? Czy w Gruzji? W Gruzji byliśmy. Teraz do Kijowa. Tutaj to samo. Poproszę o dodanie tur. I będzie cacy, albo przynajmniej takiego dopisku jak Remo. Wtedy będzie wszystko jasno i wyraźnie, jak w wojsku. No to ACN, nie ma się do czego przyczepić, wybuchła w pierwszej turze. No, przed pierwszą turą, bo kolejka jest no, cofnięta, od nowa będziemy grać, ale to i tak jedno i to samo, podpisane przed pierwszą czy w pierwszej, tak. Jest ponad 15 tur, no to trwa do 15 tury, tak? Jakby się podpisał w pierwszej turze, no to też by trwał do 15, chyba że do 16. No zależy, jak to liczyć. No to tak, ACN ma wszystko w porządku. I teraz tak, pytanie, czy chcielibyście, żebym wam przeprowadził taką symulację, tak jak była, no, te po prostu filmiki? No dobra, nie wiem, gdzie tego szukać konkretnie teraz. No, czy wiecie, te filmiki, co się tam co chwila zmieniają. Ten, czy zrobić taką symulację dla tej kampanii? Może nawet kilka, oczywiście może być kilka scenariuszy. Bo bardzo ciekawie, jak tam ACN już tutaj ma wojnę i jak to tam się, no, będzie rozwijało. No i jedziemy dalej. Anglia. No tutaj też tylko poprawić od której tury. Najlepiej tutaj radzę Ci, Kamil, podawać entery, tak? Czyli po prostu... No kurwa. <laughs> Dobra, jebać, słowo mi gdzieś uciekło. Kastylia i Ląd Zawodowiec. Skrót kill, tylko że przez małe i. <laughs> Tak jak się pisze, tutaj Domen napisał gdzieś, że szkoda, że nie zdążyłem na filmik przed odpicowaniem ambasady, więc proszę bardzo, też filmik ten między innymi dla Ciebie. Twoja ambasada odpicowana. Wszystko ładnie od pierwszej tury, czyli przed pierwszą turą, od pierwszej tury to jest jedno i to samo, przynajmniej dla mnie. To jeszcze stalowy. Buntownicy też fajny pomysł, żeby sobie buntowników walnąć na wojnę. A jakże? Ja właśnie, frakcji buntowników wydałem, ale <laughs> to już mogę sobie chyba ominąć. No i idziemy dalej. Ambasada Polski. No tutaj jeszcze tylko te tury, od której, albo dopisek jak Remo. Węgry. To samo. No i Dania. To samo.
No i teraz mapa. Nie mapa. Chuj wie, taki mały prolog w każdym razie. Ja już w międzyczasie sobie policzyłem, że 2/3 państw jest obsadzone przez graczy ludzkich, jeśli nie liczyć papiestwa, czyli 14 przez ludzi i 7 przez komputer. Chyba że coś źle policzyłem. No. Także małe podsumowanie. Pytanie do Was, czy chcecie symulację takiej właśnie mapy. Jeszcze może nawet kilka symulacji. Może to być takie sugerujące, czy nie sugerujące. Nie wiem, po prostu się pobawię, tak. No. Zacznijmy od tego, że tutaj jest wojna, tak tutaj zasymuluję wojnę pomiędzy tymi dwoma sojuszami. Tutaj też, że tutaj te sojusze coś się wtrącają. I te tutaj, ten islamski, jak to się będzie rozwijać. Także no, może być bardzo ciekawie. To tyle takie awe. No do widzenia. No i że wy jesteście tam, wiadomo, stałymi bywalcami Medievala, może Roma, ale też zapraszam uprzejmie do obejrzenia filmików z Napoleona. A nuż wam się spodoba. Zawsze jakieś tam fajne bitewki wpadną. Chyba że jesteście zatwardziałymi fanami kampanii.